Twix, weź kurwa odpal ten komputer.
Ej. Ej. Trzeci blister tydzień z rzędu trapuje na trapie. Siedzę najebany, liczę pesos na kanapie. Sędzia dojebał wyrokiem, nie wyświetlam się na mapie. Wjeżdżam mordo z parasolką, takiej z pizdy kurwa kapie. Habibi bil afie, umury safie dafie. Pasa zapijamy chom, selamatę kafie. Mordy turbulencja, jak cię kiedyś złapię. Nacharam ci na mordę za twoje szczekanie w rapie. Błyszczy się lakier jak włos na piździe nie latce. Tata wie, że doniosłaś, straszy wstyd mój matce. Było se znaleźć pracę, a nie pchać się w nielegale. Komu potrzebne były sądowe skandale, a? Ej ty Saszka, sportowa Warszawka, trzy łokcie znienacka, dawaj zegarek raz, dwa. Warsaw atrakcja, dragi libacja, windą na minus jeden, uważaj, to jest zasadzka. Braciak na paru faktach, wije mi bajer na bęben. Prześwietla to miasto jak pierdolony rentgen. Nie pytaj pod jakim, no bo pod...